Przyjazd do Szwajcarii to nie jest proste spakowanie walizki i wyjazd do innego kraju. Niestety jest to kraj, który jest poza Unią Europejską, więc przeprowadzka tutaj wymaga trochę więcej formalności niż do innego kraju Unii Europejskiej. W tym filmie opowiem Ci, jak wygląda ten proces, jak ja to zrobiłem i jak przygotować się do tego w najlepszy możliwy sposób. Hej, nazywam się Krystian i od 4 tygodni mieszkam w Szwajcarii. Ja do Szwajcarii przeprowadziłem się z Niemiec, więc jest to tak naprawdę tak samo, jakbyście się przeprowadzali z Polski czy z innego kraju Unii Europejskiej. Najważniejsze jest to, że przeprowadzacie się z Unii Europejskiej poza Unię Europejską, ponieważ Szwajcaria nie leży w Unii, nie znajduje się w Unii Europejskiej. I teraz tak, przeprowadzka do Szwajcarii to niestety nie jest tak impulsywna decyzja, gdzie stwierdzacie, ok, pakuję się i jutro jadę do Szwajcarii. Tutaj niestety trzeba to troszeczkę więcej zaplanować, trzeba do tego troszeczkę <laughs> inaczej podejść, ponieważ Szwajcaria nie jest takie proste i wymaga to kilka formalności. Mówiąc o formalnościach, właśnie tutaj zaczynają się pierwsze rzeczy, które musimy przygotować przed samym wyjazdem. Mianowicie chodzi o formularz 1844. Jest to formularz celny, który można sobie pobrać ze strony internetowej Szwajcarii i w tym oto formularzu trzeba wypełnić kilka podstawowych rzeczy, czyli kiedy się będziemy przeprowadzać, dokąd się będziemy przeprowadzać i co jest też ciekawe, czego wymagają, trzeba podać liczbę kartonów bądź opakowań, wagę oraz wartość przewożonego mienia. I miałem tutaj myśli wszystko, co ze sobą zabieracie. Także tego formularza, częścią tego formularza tak naprawdę jest lista rzeczy przewożonych wraz z tobą. Czyli tutaj mianowicie chodzi o spis rzeczy, które przywozisz. I teraz zapewne zastanawiasz się, ok, czy muszę wypisać, że mam 5 par skarpetek takiej i takiej firmy? Na szczęście nie, nie musi to być aż tak bardzo konkretne. Niemniej jednak musi to być w miarę dokładne. Jeśli chodzi na przykład o specyficzne rzeczy takie jak elektronika. Niestety elektronikę trzeba naprawdę wypisać dosyć rozsądnie. I co mam tutaj na myśli? Kiedy na przykład zabieracie ze sobą, tak jak ja zabierałem z sobą ten komputer czy te monitory, ja w swojej liście po prostu wpisałem, co to jest za komputer, co to są za monitory i wpisałem ilość tych oto rzeczy. Mówiąc o tej liście rzeczy, które sobą przewozimy, też najlepiej się do tego odpowiednio przygotować. To nie jest niestety tak, że sobie wpiszecie randomowo w pozycję pod pozycją, co Wam się żywnie podoba. Tutaj niestety trzeba to troszeczkę schludnie zrobić, trzeba to troszeczkę przygotować, bo to też zaoszczędzi Wam czasu podczas kontroli granicznej. Ja pakując się na wyjazd do Szwajcarii, podszedłem do tego w ten sposób, że każdy karton opisywałem w miarę ogólnie z zewnątrz, czyli na przykład jak pakowałem karton Lego, wpisywałem sobie na kartonie, że jest to karton Lego i też każdy karton numerowałem, ponieważ to mi bardzo ułatwiło przygotowanie późniejszej listy. Jedną z dodatkowych rzeczy, które też polecam zrobić, jeżeli się będziesz przeprowadzać do Szwajcarii, to pakować w miarę tematycznie rzeczy. Czyli na przykład nie mieć kartonu, gdzie będziecie wrzucać wszystko jak leci spod ręki, tylko przygotować sobie to mniej więcej bardziej ogólnikowo. Tak jak ja na przykład pakowałem Elektronikę do osobnego kartonu, książki razem z jakimiś podobnymi rzeczami typu książki, czyli kartony z Lego z jakimiś tam książkami, ponieważ jest to po prostu łatwiejsze do opisania. Mówiąc też o samej tej liście. Ja tą listę stworzyłem sobie po prostu w Excelu, wypisywałem sobie tam, że karton numer 1, myślę, że gdzieś tutaj Wam pokażę tą listę, karton numer 1, Lego plus książki. Ilość jeden karton i to w zupełności wystarczy. Schody zaczynają się w momencie, kiedy mówimy właśnie o takich droższych rzeczach jak elektronika, ponieważ elektronika, no to wiadomo, kosztuje trochę więcej niż książka, więc tutaj trzeba być trochę bardziej dokładnym przy spisie. Nie musicie konkretnie podawać numeru seryjnego danej rzeczy, no bo to nie jest aż tak wymagane. Niemniej jednak ja osobiście przyjeżdżając do Szwajcarii miałem listę, w której miałem jeden karton wielki, w którym na szczęście zmieściło mi się większość, czyli klawiatury, myszki i tak dalej. I tam po prostu wpisałem, że myszka HP, klawiatura HP i tak dalej, i tak dalej. I to przeszło. Nie miałem z tym absolutnie żadnego problemu. Co jest też ważne, musicie wiedzieć, że wszystkie rzeczy zakupione na 6 miesięcy przed przyjazdem do Szwajcarii są zdjęte z opłaty celnej. To znaczy, że jeżeli kupiliście, tak jak ja, ten komputer czy inne rzeczy na więcej niż pół roku przed, nie będzie z tym żadnego problemu. Jeśli natomiast wwozilibyście ze sobą świeżo zapakowane jeszcze bądź nieodpakowane produkty, no to wtedy jak celnik Was zapyta, no to może być sytuacja, że będą kazali Wam zapłacić dodatkowe cło za to. Dlatego też jeżeli nawet coś macie, no to polecam sobie to odpakować i powiedzieć, że już wcześniej, także powinno przejść. Co jeszcze potrzeba mieć do odprawy celnej? W internecie na pewno macie wiele informacji i tak naprawdę to wszystko jest tak, wiecie, jak ja sam robiłem ten research a propos, co muszę mieć, co trzeba przygotować, żeby tu w ogóle przyjechać, to miałem już trochę ból głowy, no bo jest tego dużo więcej i jest to po prostu skomplikowane. Niemniej jednak ja wyszedłem z założenia, że lepiej mieć za dużo niż za mało, więc ja poza formą celną i formularzem, który miałem przygotowany, miałem także umowę o pracę wydrukowaną w kopii, bo gdyby się zapytali, czy pracuję, czy po co tu przyjeżdżam, zawsze mogłem pokazać, że mam umowę o pracę. Miałem też umowę najmu mieszkania przygotowaną, ponieważ jakby się zapytali, gdzie mieszkasz albo dokąd jedziesz, no to wtedy mogłem to łatwo pokazać, że hej, mam gdzie mieszkać, mam też pracę, więc też unikłem w ten sposób pytań w stylu, a czy na pewno tu przyjeżdżasz, żeby mieszkać, czy nie po prostu nie przywozisz czegoś, żeby to sprzedać, wiecie, po prostu lepiej mieć naprawdę więcej dokumentów niż mniej. Przynajmniej ja z takiego założenia wyszedłem. I tak jak wspomniałem już, jak wyglądał sam fizyczny przejazd. Fizyczny przejazd wyglądał w ten sposób, że po prostu jedziecie sobie samochodem, busem, czy tam cokolwiek będziecie przewozić. No i jest granica, stoi pan celnik, tu też zależy, bo raz stoją, raz nie stoją. Jeżeli stoją celnicy, to uwierzcie mi, zatrzymają was. I tutaj jeżeli zobaczą auto na <clears throat> innych tablicach rejestracyjnych niż szwajcarskie, tym bardziej jeżeli to będzie jakiś większy bus, no to gwarantuję Wam, że będziecie zatrzymani. I teraz też nie myślcie, że to jest zatrzymanie w zasadzie, o, trzeba Was zatrzymać i lepiej mam mandat. Nie, oni po prostu w ten sposób działają, że kiedy widzą, no to zatrzymują, podchodzą i pytają. Jeżeli będziecie jechać samochodem osobowym i nie będziecie wypchani kartonami po dach, no to wtedy może być tak, że po prostu Was przepuszczą, chociaż jak zobaczą inne rejestracje, no to z mojego doświadczenia powiem Wam, że raczej będziecie też zatrzymani. Niemniej jednak czasami jest też tak, że kiedy przejeżdżacie przez granicę, nikt nie stoi. No i pewnie sobie pomyślicie, o spoko, luz, można przejechać i nie będzie problemu. Tak i nie. I już tłumaczę. Tak, ponieważ możecie być naprawdę szczęśliwi, w sensie szczęśliwi, możecie mieć szczęście i przejedziecie i nikt was nie zatrzyma. Możecie mieć taki dzień farta. Niemniej jednak ja bym tego odradzał, ponieważ jeżeli nikt nie stoi, według przepisów powinniśmy się sami zatrzymać, podjechać do tego biura celnego, podejść i powiedzieć, że się przeprowadzamy i chcielibyśmy zrobić odprawę celną. Teraz ja słyszałem wiele historii, że ludzie mi powiedzieli, że wiecie, przejechali i nikt ich nie zatrzymał, było super, tylko że ludzie też nie wiedzą, że po kilkunastu kilometrach w Szwajcarii przy autostradach są też kontrole graniczne i tam po prostu kiedy was zatrzymają już tam kawałek, no to wtedy może być nieciekawie, raczej sądzę, żebyście dostali mandat czy coś, niemniej jednak, wiecie, to jest dodatkowy stres, no bo przewieźliście coś, nie odprawiliście się i nagle was zatrzymają, no to może być różnie. Więc jeżeli nikt nie stoi, a wy wjeżdżacie do kraju z waszymi rzeczami, ja naprawdę polecam zjechać sobie na bok i podejść prosto do biura celnego, powiedzieć: hej, jestem tutaj, że chcę się odprawić, bo się przeprowadzam. W moim wypadku właśnie tak było. Przyjechaliśmy i nikt nie stał, więc zjechaliśmy osobno na bok, odstawiliśmy busa, poszliśmy do biura z wszystkimi dokumentami, no i celnik tam spojrzał, zapytał się, gdzie się przeprowadzam, czy mam gdzie mieszkać, no więc miałem wszystko przygotowane, no i spojrzał, powiedział, że super, sprawdzili, wiecie, chwilę tam potrwało, na szczęście nie chcieli nic kontrolować, więc to naprawdę było dosłownie 10 minut i z głowy i już pojechałem dalej, dostałem pieczątkę, bo musicie być świadomi tego, że może być sytuacja, że celnik podejdzie i powie: ok, to teraz proszę mi wyciągnąć karton numer 5, a wy przelewa macie 50 kartonów, karton numer 5 i pokazać mi, co jest w środku. No i wiecie, jeżeli was to poproszę, no to nie możecie powiedzieć nie, nie, bo nie, nie, bo nie. Po prostu musicie wyciągnąć, bo jeżeli, wiecie, wyjdzie sytuacja, że on powie, powiecie, że nie, no to już wtedy zaczyna się robić coś podejrzane, coś może, wiecie, coś tutaj nie pasuje, więc naprawdę musicie być świadomi tego, że może być taka sytuacja. Dlatego ja też wspomniałem na samym początku tego filmu, numerujcie kartony, bo to Wam ułatwi życie. Tak w dużym uproszczeniu tak wygląda ta procedura, czyli przyjeżdżacie, jedziecie do celnika, bo was zatrzymują, odprawiacie się, jedziecie dalej i potem już wiecie, jedziecie, rozpakowujecie się i robicie swoje rzeczy. Także nie jest to jakieś rocket science. Wydaje się to naprawdę takie, że dużo trzeba zrobić, wydaje się to skomplikowane, no bo wiecie, ludzie z reguły jak słyszą, że odprawa celna, że celnik, no to zaczyna się robić już takie, o dobra, to trzeba coś ogarnąć, to jakieś przepisy i tak, jeżeli też wozicie na przykład zwierzęta bądź rośliny, no to musicie się dobrze doprecyzować sobie informacje, jak to załatwić, bo ja osobiście wszystkie swoje kwiaty zostawiłem w Niemczech, nie chciałem ich z sobą przewozić. Gdzieś tam wyczytałem, że wymagany jest certyfikat sanitarny odnośnie ziemi, że nie wwożę szkodników i nie byłem jakoś tym specjalnie zaskoczony, że celnicy mogą czegoś takiego wymagać, więc stwierdziłem, że dobra, to kwiaty zostawię.
Tak samo na przykład ze zwierzętami, jeżeli macie zwierzaka i przyjeżdżacie ze zwierzakiem, no to musicie załatwić mu potem paszport, jak przyjedzie. I też tam są inne formalności. Więc jeżeli wwozicie jakieś takie nietypowe rzeczy, naprawdę ja polecam Wam się dobrze przygotować przed, bo to Wam oszczędzi czas, stres i pieniądze. Tak jak już wspomniałem, potem kiedy już przyjedziecie, rozpakujecie się, wszystko sobie ogarniecie, macie 14 dni od daty wjazdu na zameldowanie się w lokalnym urzędzie. I wtedy tak naprawdę rozpoczyna się ten cały proces Waszej integracji ze Szwajcarią, meldowania i tak dalej. Ale to sobie zostawimy już na osobne wideo, bo robiłem to dosłownie niedawno, więc też mam świeże spojrzenie na to i chętnie Wam to opowiem. Opowiem też chętnie z perspektywy Polaka, który mieszkał w Niemczech przez ostatnie 3 lata. Porównam trochę, wiecie, jak to działa w Niemczech, jak to działa w Szwajcarii, jak jest w Polsce, więc to też takie ciekawe. Także dajcie znać, co o tym myślicie. Ale już tak naprawdę, idąc do brzegu i podsumowując ten film, sprawa celna jest, trzeba się przygotować. Nie jest to najtrudniejsza rzecz na świecie, żeby to dobrze zrobić. Jeżeli macie więcej czasu, to polecam sobie to przygotować już z wyprzedzeniem. Nie zostawiajcie tego na ostatni dzień przed przeprowadzką czy coś, bo wpadniecie w niepotrzebny stres. Da się to zrobić, ludzie to robią, więc nie dajcie sobie, wiecie, wmówić, że to jest nie do zrobienia, że to jest mega skomplikowane. Po prostu jest to trochę więcej, niż byście się przeprowadzali z Polski do Niemiec. Teraz jakby, nie wiem, czy widzicie, ale tutaj mi przyszedł właśnie piesek. Ale dajcie znać, co myślicie o tym wideo. Jest to pierwszy film na tym kanale, także myślę, że niedługo wpadną też kolejne. Dzięki wielkie, jeśli zostałeś do końca. Jeśli podoba Ci się także ten format, zasubskrybuj, zostaw lajka. Ja bardzo dziękuję i do usłyszenia w kolejnym filmie. Cześć!